Hej wszystkim! Dziś, teraz będzie ostatnia część update'u z moich kolekcji. Teraz kiedy się zastanawiam, pokazał już wszystkie, to co on jeszcze może mieć? Czyżby dostał jakąś przesyłkę z nowymi kartami? Otóż nie. Bawimy to sobie. Tak jest. Saszetki. Zostawimy je. Tak przy okazji. Jakby coś brał naklejki z Ekstraklasy z poprzedniego sezonu pisać. Bo mam trzy, a nie chcę ich mieć. Przemysław Pietruszka, Maciej Izold i Radosław Januszkiewicz. Chyba wysyła w przesyłce do tej osoby. Jako gratisy. No dobra. Co my tutaj mamy? Mam jeden tatuaż, żyk. Tutaj mam wszystkie możliwe karty do zdobycia z mundialu w Brazylii. Jak się trafiały. Akurat Double Trouble miałem, ale przesłałem Sebastianowi Zabłonowskiemu. I tutaj kawałek z mundialu, z naklejek. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery saszetki puste z Transformersu. Chwila, posprzątam sobie. Otóż te dwie saszetki Ekstraklasy obecnej. Mam jeszcze jedną, no, w kiepskim stanie, nie, z Brazylii, jeszcze nie jest otwartą. I tak, i tutaj mam żółtą kartkę z Just Kick Itka. Chwilka. I proszę. I trzy karty z magazynu Gol z Euro. Wayne Rooney, urodzony 24 października w Liverpoolu w Anglii. Pseudonim Lou Waza, napastnik, 178, 77 kg, Manchester United. Klose, Ramos i Iniesta. Pseudonim Brak, pomocnik, 177 cm, 65 kg, Barca.
I okej, to by było już prawie na tyle. Ale nie jest, więc nie włączajcie jeszcze. No czekajcie, to zaraz się pochowam. A spójrzcie. Narutasik. Naklejki z World Cup Brazil jest nieotwarte. Kusi mnie, aby to otworzyć, ale nie. Poczekam sobie do przyszłego tygodnia, jak będę mieć wszystkie przesyłki, jak które się umawiałam. I okej. I jeszcze, aby nie było, mam te dwie foliki. Akurat będę chciał sobie kupić mega zestaw startowy, ale to chyba w sobotę sobie kupię. A dzisiaj niedziela. Czyli za 7 dni. Przepraszam, za 6 dni. Nie wiem dlaczego, ale nigdy nie lubiłem liczby 7. Kurna. Nigdy, a nigdy. Dobra, może to się chowam. I tak to wygląda. Okej, a teraz jak już obiecywałem, pokażę swojego kotka. No to za chwilę wracam. Oto właśnie on. Junior. Tak, to właśnie on. Do zobaczenia wszystkim.